Siema, tutaj Emo. Dzisiaj pokażę wam sztuczkę z wysuwającą się kartą. Tak przykładowo, że zostaje jedna. Tak, okej. To najpierw oddzielamy dziewiątki i asy. W sensie, że od dziewiątek do asów. I tutaj zostają. Wszystkie tutaj karty od dziewiątek do asów. Ok. No to tak, teraz tasujemy je. I pokażę. Jakby trzy po trzy. Weźmiemy kartę na dwie kubki. Widz wybiera jedną kartę z tych dziewięciu. No to przykładowo to. Zapamiętaliście? Ok. Odkładam. Biorę drugą jedną kubkę i teraz układam. W ten sposób. To oto wasza ta karta. Teraz tą drugą kubką przykładam ją. O, teraz patrzcie. Tak. Tak. I tak. Czy to ta karta? Tak, oczywiście, że to ta karta. Dobrze. To teraz wyjaśnienie. Tasujemy. Ok, potasowane. No to teraz wyjaśnienie znowu. Dzielimy na te trzy kubki. Teraz pozostałe karty dzielimy na dwie. I tak, teraz mówimy widzowi, żeby wygra, wybrał jedną z tych dziewięciu kart. Widz wybiera przykładowo tą. No. Okej. Dama. Odkładają. Bierzemy jedną z kubek i dzielimy. I liczymy, znaczy się. Jeden, dwa, trzy, cztery. I tą piątą kartą, którą kładziemy do tej dodawania, jest tą, którą wybrał widz. Ta dama, ok. I tak na zmianę. Tak. I tą drugą kubkę, co została, tak przykładamy, żeby było tak. Teraz lekko uginamy karty. I tak. Tak. I to na pewno ta karta. Ostatnią kartą, która zostanie, musi być ta, którą widz wybrał. Więc w tym przypadku ta dama. Zgadza się. Ok, teraz dziękuję i zapraszam do subskrypcji.